Jak jesteście w stanie spiąć to, żeby tak naprawdę krok za krokiem dbać o wszystkie szczegóły?
Po wykonaniu wszystkich instalacji musimy sprawdzić, czy elewacja jest z należytą starannością wykonana, czy poszycie dachu jest odpowiednie, czy blacha nie jest nigdzie porysowana, czy nie brakuje gdzieś wkręta.
Jak to robimy, że jesteśmy w stanie od początku do końca spiąć wszystko, dbać o każdy szczegół, bo jest możliwość, żeby się zagubić. Jak wy to wypracowaliście?
No to jest naprawdę niezwykłe wyzwanie logistyczne. Zgrać ze sobą każdy etap budowy i to nie jednej budowy, a przykładowo pięciu, sześciu budów.
I wizyty właśnie takich fachowców jak Piotr, którzy za was każdy etap odbierają. Cześć wszystkim! Wielokrotnie powtarzałem na filmach, jak dużą dbałość przykładamy do estetyki wykonania naszych budynków i ile pracy wkładamy w to, żeby nasze budynki były niemalże perfekcyjne, co zresztą doceniacie i za co dziękujemy. Ale żeby uzyskać taki efekt, musicie wiedzieć, że nad całym procesem budowy pracuje u nas sztab ludzi. Dlatego przyjechaliśmy dzisiaj na Śląsk, gdzie wybudowaliśmy dla naszego inwestora budynek Timber Moon siedemdziesiąt dwa, który widzicie za moimi plecami, aby pokazać Wam jeden z etapów budowy, jakim jest odbiór wewnętrzny. Na czym polega odbiór wewnętrzny? No w prostych słowach sprawdzamy samych siebie. Ja nazywam się Piotr Chochu i zapraszam Was do obejrzenia odcinka właśnie z tego procesu. Osoby, które są już naszymi klientami, dobrze wiedzą, jak wygląda cały proces po podpisaniu umowy. Między innymi otrzymujecie od nas architekta prowadzącego oraz projekt menadżera. Projekt menadżer jest to osoba, która od samego początku do końca budowy dba o to, aby wszystko było wykonane zgodnie z ustaleniami z klientem, jak również robi odbiory wewnętrzne, które mają na celu sprawdzenie poszczególnych etapów pracy. Dzisiaj chciałem przedstawić Wam jednego z naszych projekt menadżerów, Piotra. Cześć Piotr.
Cześć, witam.
Opowiesz nam dzisiaj co nieco o swojej pracy.
Jasne, oczywiście, nie ma problemu. Cześć, jestem Piotrek Wandas. Z branżą budowlaną jestem związany niespełna dwadzieścia lat. Jako technik budownictwa z budownictwem szkieletowym pracuję od dziesięciu lat. W firmie Timber Moon pracuję jako projekt manager. Prowadzę budowę za inwestora. Dbam o każde szczegóły, spinam wszystko w całość.
To gdybyśmy mogli powiedzieć naszym widzom, na czym tak naprawdę polegają odbiory wewnętrzne, ponieważ ja informuję naszych klientów, że my przeprowadzamy budowę za nich. Tak naprawdę to, że nie ma inwestora na budowie, to nie znaczy to, że budowa jest zostawiona sama sobie, więc gdybyś mógł pokrótce powiedzieć od strony technicznej, ile takich odbiorów jest, gdzie są kluczowe elementy, które musisz sprawdzić, żeby być pewny, że budowa zostanie dowieziona w takim stanie, jaką obiecaliśmy klientowi.
Na dobrą sprawę projekt manager musi się wcielić trochę w skórę, w skórę inwestora i patrzeć jego oczami, i on jest odpowiedzialny za to, żeby przypilnować, aby inwestor miał produkt dowieziony do końca w całości, bez żadnych uszkodzeń, jak najwyższej jakości. Więc musi dbać o każdy najdrobniejszy szczegół, żeby wszystkie materiały były zgodne z normą, z certyfikatami i jakościowo odpowiednie do wykorzystania w budownictwie. W firmie Timber Moon przeprowadzamy odbiory na każdym możliwym etapie, czyli po wykonaniu konstrukcji budynku, po montażu okien, po wykonaniu instalacji elektrycznej, po wykonaniu instalacji wodkan, sanitarnej.
Mhm.
Kolejnymi etapami jeszcze już po wykonaniu wszystkich instalacji musimy sprawdzić, czy elewacja jest z należytą starannością wykonana, czy poszycie dachu jest odpowiednie, czy blacha nie jest nigdzie porysowana, czy nie brakuje gdzieś wkręta. Przede wszystkim konstrukcja budynku musi być sztywna, stabilna i wytrzymać wiele lat, więc nie może być tak, że zabraknie jakiegoś elementu, który jest odpowiedzialny za łączenie tej konstrukcji.
Mhm, jasne. Dla mnie to jest zrozumiałe i tak naprawdę chcieliśmy pokazać w tym dzisiejszym odcinku to, że klient jest tak naprawdę zostawiony w dobrych rękach, bo poniekąd robimy to też dla nas, ponieważ nie chcemy mieć reklamacji. My budujemy firmę długofalowo i chcemy, żeby ta firma była, trwała dziesiątki lat, ale żeby takiego efekt, taki efekt osiągnąć, no musimy być pewni co do każdego jednego budynku. Tutaj nie ma prawa błędu, zresztą Piotr też to przekazuje, nie ma prawa błędu, ponieważ w każdym jednym budynku musimy wszystko dociągnąć od początku do końca, tak jak to ma być zgodnie ze sztuką. I nawet jeżeli inwestor się nie zna, a zazwyczaj się nie zna, ponieważ budowy budujecie raz w życiu, nie musicie się znać, ale dlatego oddajecie się w nasze ręce, ponieważ nasi specjaliści dbają o to za was. Okej, to powiedz mi, jak dzisiejszy dzień wyglądał? Spotkałeś się z ekipą, e, oczywiście chłopaków już nie ma, nie każdy chce występować, e, natomiast e, powiedz mi, jak ten dzień przebiega. Taki przykładowy dzień z odbioru. Dzisiaj był odbiór jakiego etapu?
To było przygotowanie już budynku do odbioru z klientem, więc sprawdzaliśmy całokształt, wszystkie, wszystkie prace. Wiadomo, były przeprowadzane odbiory częściowe, czyli tak jak wcześniej wspomniałem, na przykład wspomniana konstrukcja budynku, ale teraz też były ponownie sprawdzane te etapy, które są widoczne i to, co mogliśmy zweryfikować, tak aby klient, przychodząc już na odbiór z nami budynku, był zadowolony z tego efektu.
Mhm. Mhm, jasne. Tutaj jeszcze jacyś nasi pracownicy będą, elektryk i tak dalej, chyba będą, tak? Z tego co wiem, to ma, mają być jeszcze montowane schody. Budynek nie ma być oddany w stanie wykończonym, tylko w stanie takim, jakim tu widzicie dzisiaj. W kolejnej części odcinka oprowadzę Was poniekąd po tym budynku, natomiast na tym etapie jest informacja po prostu, że jeszcze budynek będzie miał parę rzeczy instalowanych. Zgadza się, że tam będą jakieś schody, coś?
Dokładnie.
Okej.
Jeszcze elektryk musi zamontować puszki elektryczne. W przyszłym tygodniu montujemy schody.
Mhm, w porządku. Powiedz mi, Piotr, bo y, ja oczywiście to wiem, e, ponieważ jakby żyję w firmie na co dzień i wiem, jak wygląda wasza praca. Natomiast powiedz, na pewno nasi widzowie są ciekawi, jak to robimy, bo mamy w tym miesiącu, nawet tego dnia dzieje się wiele budów. Jak to robimy, że jesteśmy w stanie od początku do końca spiąć wszystko, dbać o każdy szczegół, bo jest możliwość, żeby się zagubić. Jak wy to wypracowaliście?
No to jest naprawdę niezwykłe wyzwanie logistyczne. Zgrać ze sobą każdy etap budowy i to nie jednej budowy, a przykładowo pięciu, sześciu budów. Więc to wymaga nie lada wyzwania, ale na szczęście dzięki spotkaniom, ciągłym, cyklicznym spotkaniom w wewnętrznym firmie, narzędziom, które pozwalają nam to jakby ogarnąć w całość, jesteśmy w stanie wypracować sobie odpowiedni schemat pracy.
Mhm. Żeby też uświadomić naszych klientów, jak ten proces jest złożony, mógłbyś powiedzieć przykładową ilość wyjazdów na taką standardową budowę. Tutaj mamy Timber Moon siedemdziesiąt dwa, bardzo standardowy budynek. Ile razy musiałeś tutaj być, ile razy jeszcze będziesz na etapie całej budowy?
Łączna ilość wszystkich wizyt na budowie to jest w granicach dwudziestu.
Mhm.
Więc to jest naprawdę e, ciężkie do osiągnięcia, mając budowy, które są w różnych częściach Polski, e, aby po prostu zgrać każdy etap tak, aby można było się pojawić w momencie, gdy on jest zakończony.
Mhm. Jasne. No, na pewno to jest trudne, ja też was podziwiam, w jakiej presji, że tak powiem, żyjecie. Natomiast wiesz, no, nasi klienci właśnie dlatego u nas są, bo my bierzemy to brzemię na siebie. dwadzieścia razy powiedziałeś, no szczerze mówiąc, nie sądzę, żeby ktoś, kto buduje budowę, pofatygował się dwadzieścia razy, żeby przyjechać, a zresztą tak naprawdę sam przyjazd to jest jedno, ale druga, żeby spojrzeć na to fachowym okiem, to jest druga rzecz. E, więc tak naprawdę jest to mega wartość. Ja mówię to dlatego, że my w naszej ofercie, oferując klientom domy, również mamy opłatę logistyczną w budynkach, co często jest niezrozumiałe. Natomiast po tym odcinku na pewno będziecie już znacznie bardziej poważnie do tego podchodzić, ponieważ my w opłacie logistycznej mamy zawarte nie tylko transport materiałów, nie tylko dostarczenie tutaj budynku, natomiast jest również wliczona w to ekspertyza i wizyty właśnie takich fachowców jak Piotr, którzy za Was każdy etap odbierają. Każdy etap jest odpowiednio dokumentowany, my tą dokumentację przechowujemy u siebie w firmie, mamy dokumentację zdjęciową, dokumentację taką jak tutaj dzisiaj widziałem z chłopakami wypełniałeś, przekazywałeś naszym chłopakom, aby mieli potwierdzenie, że dobrze wykonali swoją pracę, że gdyby trzeba było wrócić się do jakiegoś etapu. No i przede wszystkim my mamy gwarancję tego, że wykonaliśmy dobrą pracę, że nie będziemy mieć problemów reklamacyjnych, a Państwo macie naprawdę spokojną głowę, możecie w tym czasie zarabiać, możecie jeździć na wakacje, wrócić i wiecie o tym, że macie dom w takim stanie, jakim mielibyście, gdybyście nawet go pilnowali sami, albo powiem szczerze, nawet lepszym.
No i jesteśmy teraz na piętrze Timber Moon siedemdziesiąt dwa. Dlaczego jest zostawiona na takim etapie?
Tu jeszcze nie mamy wykończonej finalnej okładziny ściennej, ponieważ chcieliśmy zweryfikować, jak wygląda izolacja termiczna tego domu. Budynek ma być przede wszystkim też ciepły, więc ta izolacja musi być wykonana należycie. Przed wykonaniem okładziny możemy sobie sprawdzić, czy ona jest, czy ta wełna jest rozłożona szczelnie, bez żadnych luk.
Czy oprócz takiej ekspertyzy wizualnej robisz coś jeszcze w, w kontekście termoizolacji?
Tak, do sprawdzania, czy izolacja termiczna jest należycie wykonana, mamy kamerę termowizyjną, której jesteśmy w stanie sprawdzić, czy ta wełna jest odpowiednio zamontowana.
Okej, w porządku. Czy tutaj coś jeszcze na piętrze weryfikowałeś dzisiaj, jeżeli chodzi nawet o te okładziny ścienne?
Tak, przede wszystkim przy wykonywaniu płyt gipsowo-kartonowych wokół okien, drzwi należy zwrócić uwagę, gdzie są wykonane łączenia takich płyt. Tak jak możesz, Piotrze, zobaczyć, dbamy o to, aby łączenie płyty nie było w linii ze szprosem. Zawsze staramy się je przesunąć minimum dwadzieścia centymetrów.
Mhm. Widzę właśnie, jak to jest bardzo estetycznie u góry wykonane. Tak naprawdę, jak widać, każdą pracę można wykonać dobrze albo źle i na wszystkim trzeba się znać. Każdemu się wydaje, że ach, regipsy sobie sam ułożę, a jednak też trzeba coś o tym wiedzieć.
Wiadomo, wycięcie takiego elementu wymaga wiele nakładu czasu, ponieważ to jest bardzo skomplikowane, aby wszystko precyzyjnie domierzyć i dopasować. Dlatego nasi wykonawcy są profesjonalistami w swoim fachu.
A ja to potwierdzam, bo też jakby mam tą przyjemność domy klientom oddawać, jestem na odbiorach i później mam z nimi kontakt i nawet jeżeli ktoś od nas zakupuje dom w stanie deweloperskim, czyli okładziny, tak jak tutaj widzicie, bez gładzi i bez malowania. Później bardzo dobrze wypowiadają się o nas inne firmy, które przejmują po nas budowę, że musiały wykonać minimalny nakład pracy, ponieważ wszystkie docięcia regipsów właśnie były wykonane profesjonalnie. Tak jak powiedziałem, naprawdę każdą pracę można wykonać dobrze i źle, nawet tą, która wydaje się najprostsza. Na budowie widzę bardzo dużo instalacji, oczywiście, które wcześniej proponujemy klientom, żeby nie musieli później dokonywać zmian po budowie. Tak jak tutaj ta klimatyzacja. Mógłbyś pokrótce powiedzieć, na czym polega zamontowanie chociażby takich przewodów pod klimatyzację?
Przede wszystkim montaż i lokalizację takich przewodów musimy już znać na samym początku, aby odpowiednio zaplanować ich trasę i układ w konstrukcji. Dlatego nasi wykonawcy muszą się pojawić odpowiednio wcześnie też na budowie, żeby przed wykonaniem okładziny ściennej móc zamontować całą instalację i wykonać wszystkie niezbędne wzmocnienia w konstrukcji ściany.
O tym, czy zakupienie u nas roz-, rozłożenia samej instalacji pod klimatyzację ma sens, już wielokrotnie informowałem, natomiast przypomnę, w moim odczuciu jest to naprawdę super decyzja, ponieważ na późniejszym etapie, jeżeli się już wprowadzicie, raczej nikt nie będzie chciał rozpruwać ścian, żeby taką klimatyzację instalować, więc ma to duży sens na etapie deweloperskim zainstalować te właśnie instalacje. A technicznie na czym to polega?
Instalacja jest rozprowadzana tak, aby jak najmniej ingerować w konstrukcję budynku. Instalacja jest napełniona gazem, po to, abyśmy wiedzieli, czy na każdym kolejnym etapie wykańczania budynku ona nie została uszkodzona.
Mhm. Czyli jest możliwość, że gdyby chciał to ktoś zrobić na późniejszym etapie, może nawet uszkodzić konstrukcję, tak?
Przede wszystkim musi już dostosować instalację do aktualnego stanu konstrukcji. Czyli jeśli gdzieś któryś element konstrukcyjny przeszkadza, nie można go wtedy usunąć, ani zrobić wymiany.
Mhm. Mhm. Jasne. I kolejny etap tego to jest tylko zainstalowanie.
Tylko i wyłącznie montaż instalacji, y, urządzenia.
Tak, jednostki, dokładnie, jednostki zewnętrznej i wewnętrznej, co tak naprawdę można zrobić już nawet rok po wprowadzeniu się do budynku. Są takie elementy, które oczywiście są kluczowe, jak łazienka, schody czy kuchnia, z czego nikt nie będzie rezygnował i przesuwał przed wprowadzeniem się. Natomiast takie elementy właśnie jak klimatyzacja czy jak taras zewnętrzny zawsze można przygotować wcześniej, do czego zachęcamy i wykończyć sobie już na etapie, jak będzie czas. Dzięki, Piotrze, naprawdę za dzisiejszy dzień. Wiem, że jesteście mocno zajęci, że masz mega napięty czas i mimo to, że poświęciłeś nam tak naprawdę ile pewnie z pół godziny, to już widzę, widzę, że dzwonią do ciebie na kolejną budowę. Naprawdę jestem przekonany, że nasi oglądający będą wdzięczni ci za ten odcinek, także super, do zobaczenia na kolejnej budowie.
Cieszę się, że mogłem pokazać Ci, czym się zajmuję.
<laughs> Super, trzymaj się.
Cześć.
Cześć. Poznaliście dzisiaj Piotra. Bardzo zależało nam na tym, żeby pokazać Wam, jak wygląda właśnie ten etap budowy, ponieważ to, że mówimy, że wyręczamy Was z etapu, z każdego etapu budowy, to nie są puste słowa. Jak widzicie, podchodzimy do tego naprawdę bardzo poważnie. Wierzcie mi na słowo, że ilość pracy, którą wykonujemy od momentu podpisania umowy aż do oddania budynku, jest naprawdę ogromna. Ilość ludzi, która jest, która jest zaangażowana w ten cały proces, również jest bardzo duża, o czym niejednokrotnie wspominałem. I przy tym całym procesie budowy, który oczywiście generuje napięcie, tylko w takim zespole jesteśmy w stanie dowieść do końca inwestycje. To oczywiście jest poza wami inwestorzy, ponieważ wy macie odebrać budynek i tak naprawdę cieszyć się nim, a nie wspominać tego trudu budowy. Nie przedłużając, dużo już wiecie o tym budynku, natomiast zrobimy szybki spacer z zewnątrz i wewnątrz, żebyście widzieli, jak ten budynek jest przygotowany. No więc zaczynając od samego wejścia, standardowo taras modrzewiowy na fundamencie palowym, zadaszenie wiszące, orynnowania, jak widzicie, kwadratowe. Spust od rynien jest zamontowany, będzie zamontowany pod podestem, tak żeby woda nie wpływała na podest, więc wszystko bardzo fajnie przemyślane. Z tej strony budynku jest elewacja z blachy na rąbek, obróbka blacharska oczywiście na fundamencie, a z frontu budynku mamy wykończenie elewacji z modrzewia i obróbki blacharskiej. Jak widzicie, niestandardowo jest tutaj zrobiony okapnik po całej szerokości budynku. Kwestie wizualne już przedyskutowane z inwestorem. Dajcie znać, czy bardziej podoba się Wam taka opcja, czy pełna deska do samej góry. Zamontowaliśmy również rolety zewnętrzne na życzenie inwestora.
E, oczywiście przygotowane są instalacje pod, e, oświetlenie zewnętrzne, pod gniazdo zewnętrzne, które już niebawem będziemy montować. No i ten piękny taras. Taras ma tutaj aż trzydzieści metrów. Jak widzicie, bardzo obszerny. A po co taki duży taras? No, inwestor ma na to wspaniały pomysł. W tym miejscu stanie balia wodna. Myślę, że to będzie naprawdę fajne przeżycie, korzystać z takiej bali i mieć przed sobą widok takiego pięknego lasu. Druga strona budynku również standardowo wykonana z blachy na rąbek, tak jak widzicie. Zostawione tutaj jest instalacja na kran zewnętrzny przy lewym rogu. Tam mamy zostawioną instalację pod klimatyzację, czyli wszystkie przewody są już rozprowadzone po budynku. Wystarczy tak naprawdę na kolejnym etapie po wprowadzeniu się zainstalować jednostkę zewnętrzną. Tutaj również z tej strony orynnowanie kwadratowe. Oczywiście elewacja modrzewiowa. Zwróćcie uwagę na to, jak wygląda elewacja. W moim odczuciu jest naprawdę bardzo piękna. Zresztą jest to najczęściej wybierana elewacja przez naszych inwestorów. Natomiast jak często informujemy, ta elewacja modrzewiowa z biegiem czasu patynuje, czyli szarzeje, ale można ten efekt powstrzymać, przedłużyć kolor tego modrzewia poprzez impregnowanie. To impregnowanie możemy wykonać my, jak również sami możecie wykonać we własnym zakresie. Oczywiście o wszystkim Was poinformujemy i poinstruujemy, jak to zrobić. Tutaj jest okno z roletą zewnętrzną od pokoju, a tutaj duże przeszklenie z roletą zewnętrzną od toalety. Czasami dziwi Was to, dlaczego takie duże okna. No oczywiście jest to życzenie inwestora i projektant zaprojektował taki wygląd łazienki, natomiast oczywiście od wewnątrz będą zamontowane rolety wewnętrzne, aby zachować intymność w tym pomieszczeniu. A jak dokładnie budynek wygląda w środku, przypomnijmy sobie jeszcze raz i obejdźmy go pomieszczenie po pomieszczeniu. Zapraszam. Jak już słyszeliście wcześniej, dom jest w stanie deweloperskim, tak naprawdę jeszcze kilka rzeczy musimy tutaj wykonać. Natomiast biorąc to pod uwagę, tak czy inaczej pokażemy Wam, jak wygląda w tym stanie. Po mojej prawej stronie łazienka, oczywiście w stanie deweloperskim, ściany wykończone w płytach M F P, instalacje zainstalowane według życzenia inwestora, sufit oczywiście z wodoodpornego G K, no i to okno, które widzieliście z zewnątrz. Za moimi plecami pokój na parterze, również z pięknym przeszkleniem. No i wszystkie instalacje oczywiście według projektu wcześniej ustalonego z inwestorem. Zapraszam do korytarza. Tutaj zazwyczaj pokazujemy już zainstalowane nasze bukowe lub dębowe schody, natomiast jeszcze chwileczkę musimy poczekać na montaż, aż nasza, nasza ekipa to zrobi. Teraz korzystamy z aluminiowej drabinki, zaraz wejdziemy na górę, ale wracając do parteru, jesteśmy teraz w kuchni, tutaj gdzie są płyty M F P, czyli te płyty bez szkodliwych klejów, nie O S B. Jest zaprojektowana kuchnia. Płyty oczywiście zrobione są po to, aby móc zainstalować szafki kuchenne bez szukania miejsca, gdzie można je powiesić. Za moimi plecami tutaj jest rekuperacja punktowa, przygotowane przewody pod klimatyzację i oczywiście wszystkie punkty elektryczne ustalone z inwestorem wcześniej. Tutaj będzie sterowanie oczywiście do rolet, gniazdko, no i wyjście na taras.
przez to piękne okno. No i zapraszam Was na taras. Tak jak już wspomniałem, teraz około trzydziestu metrów. Naprawdę robi wrażenie. Spójrzcie jeszcze raz. A teraz wróćmy do środka, pokażę Wam resztę budynku. No i zapraszam Was na górę. No, warunki dzisiaj niecodzienne, ale tak naprawdę efekt końcowy, który widzicie, to jest, jak mówi sama nazwa, końcowy. Natomiast większą część budowy właśnie poruszamy się po takich schodkach tymczasowych. E, tutaj jesteśmy teraz w pierwszym pomieszczeniu na piętrze z dodatkowymi przeszkleniami. Zwróćcie uwagę, w każdym z tych drzwi są zamontowane specjalne zamki, które powodują to, że będzie można drzwi otworzyć do mycia. Natomiast na co dzień te zamki mają być zamknięte i okno może być tylko uchylne, ponieważ okna nie mają barierek. Inwestor chciał, aby to tak dokładnie wyglądało. Tutaj, tak jak widzicie, jest termoizolacja wewnętrzna dachu. To będzie wszystko przykryte deską. Tutaj oczywiście zostawione właśnie przewody pod klimatyzację, wszystkie punkty świetlne, elektryczne, strop z płyty M F P. I idąc dalej, mamy tutaj pomieszczenie techniczne lub łazienkę. To pomieszczenie wbrew pozorom jest naprawdę wystarczające na garderobę lub niewielką łazienkę. A za moimi plecami jest sypialnia małżeńska. Oczywiście naj-, najlepsze pomieszczenie w tym budynku, ponieważ jest wyposażone w te duże, piękne przeszklenia trapezowe. Widok za oknem oczywiście bezcenny i tak naprawdę kluczowy w takich inwestycjach, ponieważ no, przyjemnie jest budzić się rano i mieć za oknem tak piękny widok, tym bardziej, że jesteśmy niedaleko od miasta. Tutaj oczywiście jest wszystko zaprojektowane zgodnie z założeniami inwestora, czyli tam stanie łóżko, punkty świetlne, e, oczywiście u góry również. No i to pomieszczenie również będzie wykończone w efekcie finalnym deską. Następnie będą położone maty na podczerwień, panele, drzwi, no i wykończenie łazienek, kuchni i inwestor pewnie będzie się wprowadzał. Dziękuję, że dotarliście do tego momentu filmu. Dzisiaj chcieliśmy Wam pokazać chociaż jeden z urywków naszej codziennej pracy. Tak jak powiedziałem, efekt końcowy jest zawsze piorunujący, przynajmniej dla nas, dla Was mam nadzieję również. Natomiast składa się na to bardzo dużo czynności i bardzo wiele osób zaangażowanych jest w ten proces. O tym, jakie jeszcze mamy etapy pracy, będziemy Was informować, będziemy nagrywać filmy, natomiast jeżeli macie coś, co szczególnie chcielibyście zobaczyć, co Was ciekawi najbardziej w tym momencie, to piszcie w komentarzach, postaramy się nagrać o tym jeden z przyszłych odcinków. No i nie zapominajcie o tym, że stworzyliśmy dla Was naprawdę piękny, uniwersalny, interaktywny katalog, w którym zobaczycie wszystkie etapy budowy. Właśnie jeden z nich poznaliście dzisiaj, natomiast są tam wszystkie etapy budowy od początku do końca, również ścieżka od momentu pierwszego kontaktu z nami do momentu odebrania kluczy. No i oczywiście długo wyczekiwane ceny, bardzo pięknie opisane, bardzo czytelnie. Jeżeli macie do tego katalogu jakieś pytania, oczywiście piszcie, zawsze możecie taki katalog po otwarciu przejrzeć i na ostatniej stronie jest kontakt do naszych doradców, także zachęcamy do kontaktu.
Jeżeli podobał się Wam dzisiejszy film, to oczywiście dajcie nam łapkę w górę, a kto jeszcze nie subskrybuje, to oczywiście zachęcam do subskrypcji, aby nie ominęły Was kolejne odcinki. Tym bardziej, że niebawem odwiedzimy nasze większe budynki Timber Moon sto dwanaście, domy parterowe. Oczywiście, jeżeli będziecie subskrybować, będziecie poinformowani o tym w pierwszej kolejności, także zachęcam do subskrypcji. No i na dzisiaj dziękuję, do zobaczenia, do następnego odcinka. Cześć.